Siemano. Chciałem wam pokazać pszenżyto, jak powschodziło. Jest to odmiana w tym roku znowu TOMKO. Fajna tolerancja na słabsze gleby. Jest to po rzepaku ten, co nagrywałem, Ilona. Powiem wam tak, siane było tu poznaniakiem. Naprawdę siewnik kupiony kiedyś za 500 zł, wszystko nie działa. Wschody są naprawdę fajne. Gdzieniegdzie, tak jak widzimy tu paseczek, to jest akurat chyba łączenie, ale gdzieniegdzie na przykład jakiś lejek nie powschodził, o tak jak tutaj zauważymy. I powiem wam, że nie wiem, czy za głęboko nasiono poszło, czy za płytko. Raczej za głęboko, bo nic nie ma na wierzchu, chyba że już lejek jest, nawet nie widać nic, żadnych nasion. Dżowniczka jest. Dżowniczka jest, to znaczy, że no, struktura w glebie jest fajna. No nie widzę nasion, powiem wam, że dziwne. Dziwne, czemu to tak sieje. Ziemia jest bardzo pulchna. Przede wszystkim ja bym zalecał każdemu, kto sieje pszenżyto, żeby ta ziemia była naprawdę pulchna. Tutaj jest po rzepaku. Było tu orane, dosyć ta ziemia była pulchna. Fajnie się dlatego też zasiało. No tu jest na przykład łączenie, widać, mam taką talerzówkę, która tak robi. Niestety wiem, jak to zrobić, żeby tak nie było, ale nigdy nie ma czasu. Widzimy jakieś tutaj resztki rzepaku, gdzieś puk nie przykrył, bo zostawiliśmy masę zieloną. A obsady nie liczyliśmy, ale pszenżyto na oko, ja tak patrzę zawsze na oko, myślę, że fajnie to wygląda. To jest dopiero pierwszy listek, drugi może, no pierwszy dopiero, a drugi zacznie wychodzić tak naprawdę. Więc no jest bardzo, mówię, pulchno, chwasty zaczynają wychodzić. Pszenżyto TOMKO, zobaczycie, siejemy w tym roku znowu TOMKO, Probusa, własne, te były własne i w tym roku dobieramy Dinaro, ze względu, że te 20 hektarów ponad nam doszło i trzeba to obsiać, no to po ugorze najlepiej ja proponuję też pszenżyto. Dlaczego? Bo jak żyto bym zasiał, to by mi nie wytępiłbym perzu, gdyby był, a pszenica, no nie proponuję nikomu w tych latach siać pszenicy, nawet gdzieś tam popularny youtuber z branży rolniczej sieje pszenżyto, ma tam trochę takich słabszych gleb, na pewno kojarzycie tą osobę. I właśnie opowiadała w tym roku, że ta osoba, nie wiem czy mogę powiedzieć, kto to zaryzykuje, powiem, że Kula, tak?
I on właśnie też był bardzo zdziwiony, że pszenżyto tak sypie. Tak naprawdę nic nie dał tam nawozu. Tak olewająco do tego, że tak powiem, podszedł. Za przeproszeniem oczywiście w nawiasie to miałem, że olewająco, ale plon był bardzo przyzwoity i naprawdę pszenżyto w ostatnich latach proponuję każdemu siać, bo jest pewniejsze niż pszenica, niż jęczmień. Jęczmień to już w ogóle jest turbo jetpack i tak dalej. Nie wiadomo, dlaczego takie lata są. No, muszą być stabilne lata dla tych zbóż, a pszenżyto sobie z żytem fajnie poradzi. Chociaż żyto też tak nie plonuje 5 ton jak na nasze okolice. Ja tu obok mam działeczkę, talerzuję sobie. Tak, teraz będę tak. Tutaj będę miał działeczkę, to będzie działeczka, tu będzie działeczka, tamta czarna stalerzowana też działeczka, więc wszystko koło siebie. No, takie działeczki malutkie, tam jest 4 hektary, tu gdzie ciągnik 2, tutaj 2 i 2, to się w sumie połączy, to będzie 4. Ale tam jest jeszcze tak, że chyba z 15 jest w jednym kawałku, więc super. Talerzuję jakoś tak, o to wychodzi, ale nie jestem zadowolony, jest bardzo twardo, jak to połączę. Talerzówka mi świruje, denerwuje mnie już bardzo. Ze względu, że no przepracowała swoje, nie powiem, mogę powiedzieć jej wady i zalety, ale na przykład teraz było tu na dniach spawane, o, możecie zobaczyć, jest troszkę w błocie ubrudzone, no ale było spawane, tak? Bo po prostu pękło na profilu. One czemu są takie brązowe? To nie jest rdza, tylko to cały profil był już spawywany grubszy, bo były 2 mm, my daliśmy 5, o tu będzie widać, że jest grubiutki. A 2 mm to te śruby, sworznie śruby, one po prostu gną to. O, pod tym. Łapa tutaj jest, bo to jest łapa do siania, którą trzeba dobrze ustawić, bo jak mamy źle ustawione, to się zapycha przy talerzowaniu, siewnik się narzuca, ciągnik to już po prostu masakra, czekam na nowy, nie chcę w niego inwestować, ale cały czas się jakieś sworznie pękają, nie sworznie. No i tak to wygląda od strony zewnętrznej. Macie tu jeszcze troszkę pszenżyta. Ja będę na pewno przez cały rok opowiadał coś o tym pszenżycie, jak to rośnie, jak to wygląda. Widzę, wiecie co, jeszcze, że niegdzie jest troszkę żyta. Ale mi to nie przeszkadza, bo mam takie skupy, że nie przeszkadza po prostu. Chociaż wolałbym, wiadomo, żeby tego nie było. Dobra, to by było na tyle. Wielkie dzięki, hej!